Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Pitersonek, witam was oczywiście na moim kanale gamingowym, dokładnie tak. Czekajcie, chyba muszę sobie troszeczkę podgłosić mikrofon, bo zapomniałem, że był przyciszony, ale to mniejsza. Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim świecie Pitersonkowice. <laughs> Nie no, śmieję się, bo jedna osoba zaproponowała taką nazwę w jakimś ostatnim odcinku na komentarzach, więc nadal możecie proponować nazwy, bo nadal ten świat nie ma nazwy, ale w sumie moim zdaniem może i tak zostać w sumie. E, no ale dobra, tutaj już mamy przetopione żelazo, które zbieraliśmy na poprzednim odcinku, mam nadzieję, że go widzieliście. E, no i jak widzicie na minimapce już coś przygotował nam Herobrine Marek, dokładnie tak. Ktoś mi też napisał, żebym nazwał go Marek. <laughs> Spoko propozycja, więc no, jak widzicie tutaj mamy przejście, w ogóle tu jest portal, to nawet tego nie widziałem. Dzisiaj pokażę ci, gdzie mieszkam, dobra. Czyli mieszka na pewno gdzieś w Netherze, tak? W Netherze. I tu pisze, dzisiaj przyda ci się zbroja, o. Chcę ci coś pokazać. No i chce mi pokazać, gdzie mieszka, no to to już tam napisał. Więc moi drodzy, akurat mamy tutaj właśnie żelazo, to bardzo, bardzo dobrze, ponieważ możemy sobie zrobić zbroję żelazną. Mam nadzieję, że żelazna zbroja nam starczy, chociaż w sumie to jest Nether, więc nie wiadomo, co on tam nam przygotował w ogóle, gdzie on tam mieszka. Ale trudno, już nieważne. Dobra, zrobię sobie jeszcze lepiej mieczyk. Pyk. W ogóle już, już żelazny jestem w końcu, bo ciągle nie miałem, miałem jakieś podstawowe itemki, a teraz przynajmniej, yy, no fajnie, że tak zrobiłem głupio. Przynajmniej już mam żelazną zbroję, moi drodzy. Teraz to jakoś wygląda, nie? Jeszcze moja zielona koszuleczka wystaje, więc elegancko. Wszy- wszystko jest. Yy, dobra, tutaj mamy... E, co tutaj mamy? <laughs> Nic nie mamy, dobra, nieważne. Tutaj mamy jeszcze jedzonko, to się na pewno przyda. E, w ogóle mamy łuk. Nie wiem, czemu mamy łuk, ale chyba wziąłem od jakiegoś e, tutaj szkieleta, czy jak oni się tam nazywają. Dobra, mamy jedzonko, to jest najważniejsze. Jeszcze przetopimy to jedzonko, tak, tak myślę. I schowamy jakieś tam mało potrzebne rzeczy. No nie wiem, co tam może się przydać w sumie. Totalnie nie wiem, czego mam się w ogóle spodziewać, więc yy, to też to, to, to też jest właśnie takie, no nie, no nie wiadomo, nie? Dobra, myślę, że tyle jedzonka mi starczy, jeszcze sobie wezmę to jedno i mogę lecieć, moi drodzy, bo <laughs> mega jestem ciekawy, co tam, gdzie on po prostu mieszka i w ogóle po co nam te mieszkanie chce pokazywać, w sensie, no fajnie, że pokazuje, bo w sumie jestem ciekawy, yy, gdzie on mieszka, no i w ogóle tak w sumie miło podszedł, widzisz? Dzisiaj pokażę ci, gdzie mieszka, no ale... No zobaczymy, zobaczymy. Boję się trochę tu wchodzić. No ale dobra, lecimy.
Pierwsza uwaga, wejście do Netheru. I jesteśmy. Ale patrzcie, jak on to zrobił. Czy w tamtą stronę, czy tu? Nie, tu jest koniec. Do... O kurde! No, ryzykowne to było. Dobra, patrzcie, jakie przejście, ale tu już tego nie ma. Dobra, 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 dobra. Tu jest w ogóle spadł. On na jakimś wysokościach mi to zrobił, chociaż tele... Ej, patrzcie, tam jest ta twierdza taka. O kurde. <laughs> Prawie bym sam zeskoczył. Ej, do, dobra, on tam mieszka w tej twierdzy niby. I tam jest nawet jakaś strzał... strzałka narysowana, trochę nieumiejętnie, ale, ale dobra. Patrzcie, w ogóle wylana lawa sobie tutaj na wejściu. Dobra, ciężko tutaj trochę przejść, ale jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Yy, I tych pigmenów, ci pigmeni nas nie atakują, dopóki my ich nie zaatakujemy. To przynajmniej tyle, nie? Więc nie wiem, po co mi w sumie zbroja. Czy ja słyszę gasta? Dobra, nie, nie, to mi się tylko wydaje. Ja żadnego... Nie respcie się. Może on zaplanował, żeby to się zrespiło, ale no niestety, mordko. Niestety się nie zrespiło i chyba obejdzie się bez... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jak to się odbijało? Tym? Nie, <laughs> dobra. To już wiem, po co mi była zbroja. Shit. Czekajcie, tu była ta, jakaś tabliczka. Witaj w moim domu, dobra. <laughs> Jo, no to w fajnych warunkach on mieszka. Tutaj jest jakaś lawa wylana. I z tego co pamiętam, to jest ogólnie zrespione w Minecrafcie. Yy, ta twierdza, więc wydaje mi się, że to po prostu sobie takie mieszkanko zrobił. No, jak widzicie, mieszka w takich dosyć strasznych klimatach, nie będę ukrywał, ale fajnie, że nam to przedstawił. W ogóle mi się wydaje, że właśnie tutaj można jakieś skrzyneczki znaleźć. Nie wiem, czy chcę mu kraść coś, coś, <laughs> coś, ale no zobaczymy, no zobaczymy. Mam nadzieję, że coś sobie tutaj fajnego znajdziemy i może się nie skapnie, że coś mu ukradliśmy. O, co to jest? Netherworld? A po co mi to? Mogę to jeść? Nie. Ej, dobra. Po co mi to jest? Nie wiem, ale se to wezmę w sumie. <laughs> To też możemy sobie wykopać w sumie. Czy ja... O, kilof zostawiłem tam. Ale nawet nie wiem w sumie, czym się to wykopuje. Więc sobie weźmiemy trochę tego. E, może się do czegoś przyda, nie wiem, nie mam pojęcia. To w sumie do windy się chyba przydaje, co nie? Albo do takich tam, do takich właśnie rzeczy. Dobra, podbuduję się dirtem e, i zobaczymy, obczajmy sobie dalej. A nie, czekaj, ja właśnie tu zszedłem, tak? O! Jest skrzynka jakaś, dobra. Coś czuję, że to są po prostu jakby jego rzeczy. Ale dobra, dobra. Aha, tutaj mamy ten... Obsydian mamy. <laughs> Moi drodzy, dwa obsydiany. Dobra, co tutaj jeszcze ciekawego? Wszystko bierzemy. Siodło, siodło jest, siodło.
To jest jakieś zamknięte przejście w ogóle. Fajnie, fajnie, naprawdę. Mam <laughs> nadzieję, że się nie skapnie Herobrine Marek. <laughs> Że mu tu... O kurde, że mu tu ukradli, ukradliśmy coś. Eee, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Na szczęście te pigmeny mnie nie, mnie nie atakują. Mam nadzieję, że zaraz mnie nie zaczną jakieś stworki atakować, bo to jest bardzo chyba możliwe w sumie. Nie wiem, wydaje mi się, że tu powinno być więcej e, skrzyneczek. Czy ja w ogóle... Ja się zgubiłem tutaj, to jest jakiś labirynt. Dobra, tu byłem. Nie, ciągle tego ghosta, kurde, słyszę. O! O! Mamy goście, mamy diamenty. Diamenty mamy, moi drodzy. <laughs> Łatwo, łatwo, naprawdę. W ogóle ten, ten ziomeczek nam pomaga, coś czuję. Nie wiem, może, może tylko mi się wydawało, że, że on będzie jakiś zły, ale w sumie to jest trochę niepokojące to, gdzie mieszka i że nam chciał to przedstawić w ogóle. To też jest takie dziwne trochę. E, o, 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 zapomniałem o siodle. Dwa siodła? Czemu nie? No, może będziemy mieli dwa konie jakieś. Tutaj też już byłem, to jest otwarte, tak? Ciągle wchodzę w te same miejsca, moi drodzy. Nie wiem, masakra. Dobra, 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 ale przynajmniej możemy sobie na odcinku zwiedzić tą całą twierdzę tutaj. Czy tą skrzynkę już braliśmy? Wydaje mi się, że jej jeszcze nie widzieliśmy. O! Patrzcie, ile obsydianu i jeszcze to na konia. Tan armor. A to też tutaj mieliśmy, dobra. Kurde, że ja nie wziąłem kilofa, no. Ale to na szczęście nie jest aż tak ciężkie do rozwalenia. Kwarc tu jest w ogóle, mogliśmy sobie wziąć. Dobra, coś czuję, że... Wow, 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 wow. Yy, tu jest zwykły nether, więc tam nie ma co nawet sprawdzać tego. No moi drodzy, dowiedzieliśmy się dzisiaj, gdzie on mieszka. Naprawdę nieźle, tutaj jest jakiś magma jakaś. Tylko żebym tego pigmena nie uderzył. Nie, czy ja go serio uderzę? Dobra, biją się nawzajem. Trzymajcie tak dalej. Czy ja go uderzyłem? Tak, ja go uderzyłem. Dobra, żeby inne pigmeny się nie dowiedziały. Bo to chyba tak działa, co nie? Że jak się nie dowiedzą, to mnie nie biją. Nie wiem, nie pamiętam już. Ej, dostaliśmy jakiś slime ball, ale magma... Kurde. Slime ball albo... Shit. Spadaj, stary, spadaj. Niech on spadnie tam, o. Dobra, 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 dobra. Tylko żeby on mnie nie zrzucił czasem. Shit, on mnie zatruł czymś. Szlak, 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 szlak. Co to jest? Jakiś wither. Ej, jak mało serduszek mam. Dobra. Bo chyba chodziło bardziej o diamentową zbroję. <laughs> Ale no niestety takiej nie mamy. Ja bym stąd już się ulatniał, wiecie. Szlak, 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 szlak. Tu jest naprawdę bardzo niebezpiecznie.
Tu jest serio niebezpiecznie. Czemu on mnie zobaczył? Kurde, ja się palę. Nie, no nie mam co zrobić teraz. Ja, ciężkie, ciężkie to jest naprawdę. S- serio, spróbowałbym tutaj sobie poszukać czegokolwiek jeszcze. Ale no będzie to ciężkie na pewno. Nie, dwa gaz? Co to jest możliwe w ogóle? Co tu się dzieje, moi drodzy? Dobra, tu jest jakieś wejście. A, fajnie. Nie, czekaj, coś tu jest? Nie, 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 tylko spawner. Spadać mi z tym. Nie, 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 nie. Ja chcę coś sprawdzić. No to się nap- Jest, jest, odbiłem, odbiłem. Gdzie to, gdzie jest to wejście? Nie! Zginąłem. To było naprawdę mocne. Czemu ja się zawsze tu respię? O co tu chodzi w ogóle? Nie, ale to serio było naprawdę mocne. No widzieliście to? Dwa gasty, co to jest? Lol. Co to jest? <laughs> Dobra, nie, nieważne. Nie wnikajmy w to. Dwa gaz... Ja, ja teraz tam przychodzę tylko, żeby odzyskać moje rzeczy. Ja mam wywalone w to, serio. To jest za ciężkie. On, on mi powiedział, żebym sobie zbroję przyszykował. No super, fajnie. Kurde. Jak ja teraz w ogóle do domu wejdę? Ja muszę sobie chyba wejście z tyłu zbudować na tego gościa, naprawdę, bo musimy w końcu zrobić cały odcinek, że luźno pójdę do kopalni. Mam nadzieję, że on mi da chociaż zrobić taki odcineczek. Mam w planach też reakcję na jakieś faile w Minecrafcie, więc myślę, że sobie fajnie to pooglądamy. Moi drodzy, jeszcze chyba nie prosiłem tutaj w tym filmie o łapki w górę, a to jest bardzo konieczne. Wysłanie tego filmu innym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Idę sobie po te itemy, mam nadzieję, że... No po prostu muszę przejść na farcie. Czuję, że tak będzie ba- bardzo ciężko to zrobić. No w sumie jak ten ghost jeszcze tam jest. To będzie bardzo ciężkie. Moi drodzy, łapeczka w górę i pamiętajcie, że filmy są co dwa dni o godzinie osiemnastej trzydzieści. Spadaj, mordo. Nie, on mi przejście zepsuje. Nie pomyślałem totalnie o tym. Mam nadzieję, że, że to tak nie działa, że on mi nie zepsuje nic. Ale chyba to tak działa jednak. Dobra, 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 dobra. Na szczęście te itemy są ukryte, bo ja spadłem tu, zdążyłem tu spaść. Dobra, ale sprawdzę jednak. Uff. Dobra, żyjemy. Możemy się już ubrać przynajmniej. I to na pewno będzie trochę przynajmniej łatwiejsze teraz, jak będę miał zbrojkę. Dobra, sobie tutaj pochodniami zaznaczę, że tu już byłem i że tu jest niebezpiecznie. <laughs> Po prostu.
Nie, nie. Te dźwięki ghosta są takie straszne. Nie, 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 nie. Tam ślepa uliczka. Gdzie tu nie ma ślepej uliczki, moi drodzy, powiedzcie mi. Nie, ja chyba sobie wszystko zwiedziłem. Bo to się mam, mam wrażenie, że to się jakoś łączy, łączy mimo wszystko i to jest w ogóle wszystko zaklinowane. Nie wiem, może sobie na jakimś live'iku w ogóle chciałbym zacząć robić live'y, no ale za słabo tutaj wyświetlenia są, nie mam co ukrywać, że na live'ie byłoby pewnie z dziesięć osób. <laughs> Więc na razie mi się to totalnie nie opłaca. I on mi rozwalił tą drogę jednak. Spadaj stąd, gościu. Spadaj. Można go tam popchnąć? Nie, on sobie lata, super. Fajnie, gościu, że se latasz, naprawdę. Super, fajnie. Przecież się ukryłem. Przecież to jest za ciężkie, to jest za ciężkie. Tu się nie da przeżyć tego. No dawaj, rzucaj. On się pali? Czemu on się pali? <laughs> Dobra, to jest mocny odcinek, naprawdę, bo po prostu poszliśmy do, net do netheru dzięki niemu. Dobra, spadaj, spadaj, spadaj. Czy ja tu przejdę? To jest w ogóle jakiś parkour, nie wiem, czy on to przemyślał, ale dostałem tutaj parkura jakiegoś solidnego. Dobra, mam dobrze, że nie trafił ten gość. Mały pigment. Dobra, ja spadam, ja spadam do swojego świata. Eee, to było mocne, fajnie, że mi powiedziałeś, gdzie mieszkasz. Mam nadzieję, że on to zniszczy jakoś. Chyba, no, chociaż pewnie ja będę musiał to wszystko rozwalać. No ale mamy portal, może mi nie rozwali tego portalu, moi drodzy. Eee, myślałem, że sobie pójdziemy do cave'a jeszcze, bo pamiętacie, w tamtym odcinku zaznaczyłem sobie, o, zaznaczyłem sobie tam cave'a. Mm, ale chyba nie damy rady, moi drodzy. Musimy zrobić tego totalnie odcinek, e, od, osobny odcinek, e, ponieważ mamy tutaj już diamenty i mamy żelazo. I nadal nie mamy łóżka, więc, <laughs> więc trzeba taki typowo ogarniający odcinek zrobić. Tamtego w ogóle nie rozwalił jeszcze, mam nadzieję, że on to poogarnia, bo zrobiliśmy w sumie jego zadanie, a dzisiejsze zadanie jego to było po prostu sobie obczaić jego chatę jakby i trochę jest przerażające, ja wolę sobie tutaj zostać na moim świecie jednak, więc dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się fajnie go oglądało. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, naprawdę bardzo mi zależy. Jak widzicie, co dwa dni ciągle są odcinki. E, no i tak. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmów, cześć. No i oczywiście piszcie komentarze, bo to jest bardzo ważne.